Dzień dobry Państwu. Moje filmy są w zasadzie nudne, bo cały czas mówię o tym samym. Czy to rak, czy choroba autoimmunologiczna, czy nadwaga, podłoże jest zawsze to samo. Chroniczny stres. Każdy, kto się poważnie rozchorował, w gruncie rzeczy wie, co było przyczyną choroby. Poważne problemy zdrowotne dziecka, śmierć kogoś bliskiego, rozpad małżeństwa, wykańczająca psychicznie praca. Kiedy tak naprawdę zaczynają się nasze problemy? We wczesnym dzieciństwie. Wtedy nabywamy predyspozycji do chorób, bo wtedy może się ukształtować nasza nieszczęśliwa osobowość. Na skutek czego? Przyczyn są tysiące. Depresja poporodowa mamy, alkoholizm taty, konflikty między rodzicami czy konflikty z udziałem innych członków rodziny, bicie, molestowanie seksualne, niedostateczna rodzicielska miłość, nierówne traktowanie dzieci przez rodziców, trudne warunki materialne rodziny i setki, setki innych przyczyn. Jakie są skutki? Cierpimy przez całe życie, czujemy się gorsi, niedostatecznie dobrzy. Mamy dziesiątki kompleksów, które próbujemy ukryć przed światem. Cały czas gramy nie swoje role, które mają nas uchronić przed zranieniem, przed zdemaskowaniem naszych defektów. W naszym organizmie nieustannie sączą się lub płyną szeroką falą hormony stresu. Dlaczego? Bo największym stresem ze wszystkich jest bycie kimś, kim się nie jest. Chroniczny stres nieuchronnie prowadzi do chorób. Jeśli nie usuniemy z naszej psychiki skutków nieszczęśliwego dzieciństwa, będą nas gnębić niedoczynność tarczycy, kamienie w pęcherzyku żółciowym, zaburzenia trawienia, alergie, zaburzenia funkcji seksualnych i bezpłodność, nawracające infekcje, cysty, torbiele i wrzody, otyłość brzuszna, a z nią insulinooporność i cukrzyca, uczucie ciągłego zmęczenia, kłopoty ze snem i ze wstawaniem rano. Potem może być rak, a jeśli go przeżyjemy w późniejszym wieku osteoporoza, parkinsonizm czy choroba Alzheimera. Żadna z tych chorób nie jest przypadkowa, a każda zaczęła się we wczesnym dzieciństwie. Czy taki scenariusz musi się zrealizować? Oczywiście nie. W każdym momencie swojego życia możemy zainicjować swoją psychiczną przemianę. Ona jest warunkiem wkroczenia na ścieżkę zdrowia.